Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Zachariasza, rozdział 4. Wizja piąta. Świecznik i dwie oliwki. Anioł, który mówił do mnie, zbudził mnie znowu, jak budzi się kogoś śpiącego. I zapytał mnie: co widzisz? Odpowiedziałem: widzę świecznik cały ze złota i u jego szczytu czarę podtrzymującą 7 lamp. I każda lampa ma 7 palników, które są na jego wierzchołku. I dwie oliwki stoją, jedna z prawej, a druga z lewej strony zbiornika. Zapytałem anioła, który mówił do mnie: co to wszystko znaczy, panie mój? Anioł, który do mnie mówił, odpowiedział: nie wiesz, co to wszystko znaczy? Odrzekłem: nie, panie mój. W odpowiedzi przemówił do mnie: oto słowo pańskie do Zorobabela. Nie siła, nie moc, ale duch mój dokończy dzieła, mówi Pan zastępów. Czymże ty jesteś, góro wysoka? Wobec Zorobabela staniesz się równiną. On zwieńczy kamień szczytowy wśród radosnych okrzyków. Dzięki, dzięki za nią. Potem Pan skierował do mnie te słowo. Ręce Zorobabela położyły fundamenty tego domu i jego ręce go dokończą. Po tym poznasz, że Pan zastępów posłał mnie do was. Bo któż by lekceważył chwilę skromnego początku, skoro z radością patrzą na pion ołowiany w ręku Zorobabela. Te 7 lamp to oczy Pana, które przypatrują się całej ziemi. I zwróciłem się do niego z takim zapytaniem. Co oznaczają te dwie oliwki z prawej i z lewej strony świecznika? Powtórnie tak go zapytałem. Co oznaczają te dwie gałązki oliwne, z których złotymi rurkami płynie złota oliwa? Nie wiesz, odpowiedział mi, co one oznaczają? Odrzekłem, nie, panie mój. I wyjaśnił, to są dwaj pomazańcy, którzy stoją przed Panem całego świata. Pierwsza Księga Kronik, rozdział 12. Pierwsi zwolennicy Dawida w Siklag. Ci przybyli do Dawida do Siklag, gdy jeszcze musiał się trzymać z daleka od Saula, syna Kisza. Oni należeli do bohaterów, pomocników w walce. Uzbrojeni w łuki umieli strzelać tak z prawej, jak i z lewej ręki i rzucać kamieniami i wypuszczać strzały z łuku. Spośród braci Saula z pokolenia Beniamina na czele stali Achiezer i Joasz, synowie Szemajasza z Gibea, Jeziel i Pelet, synowie Azmaweta, Berekiasz i Jehu z Anatot, Jiszmajasz z Gibeonu, najdzielniejszy między 30 i dowodził 30. Jeremiasz, Jachaziel, Johanan, Jozabad z Gederot, Eleuzaj, Jerimot, Bealiasz, Szemariasz, Szefatiasz z Harif, Elkana, Jisziasz, Azareel, Joezer, Joszobeam, Korachici, Joela, Zebadiasz, synowie Jarochama z Gedoru. Z Gadytów przyłączyli się do Dawida w warowni pustynnej dzielni wojownicy, żołnierze gotowi do walki, którzy celowali w posługiwaniu się tarczą i włócznią. Z wyglądu podobni do lwów, byli szybkonodzy jak gazele na górach. Dowódcą był Ezer, drugi Obadiasz, trzeci Eliab, Czwarty Maszmanna, piąty Jeremiasz, szósty Ataj, siódmy Eliel, ósmy Johanan, dziewiąty Elzabat, dziesiąty Jeremiasz, 11. Makbannaj. Ci z potomków Gada byli jako dowódcy wojska, każdy niższy stopniem nad 100, a wyższy nad 1000. Są to ci, którzy przeszli Jordan w miejscu pierwszym, gdy wylewa on wszędzie z brzegów, i którzy zmusili do ucieczki wszystkich mieszkańców dolin na wschód i na zachód. Przyszli też do warowni Dawida niektórzy z potomków Beniamina i Judy. Dawid wyszedł im naprzeciw, a odpowiadając, rzekł do nich: Jeśli przychodzicie do mnie usposobieni pokojowo, aby mi pomóc, będzie moje serce w jedności z wami. Lecz jeśli po to, by mnie zdradzić moim wrogom, mimo że ręce moje wolne są od gwałtu, niechaj wejrzy w to Bóg naszych ojców i niech osądzi. Wtedy Duch Pański ogarnął Amasaja, dowódcę 30. Idź, Dawidzie, i my wszyscy z tobą, synu Jessego. Pokój, pokój tobie i każdemu, co cię popiera. Twój Bóg jest twoim wsparciem. Dawid więc ich przyjął i uczynił z nich dowódców oddziałów. Z pokolenia Manassesa przyłączyli się do Dawida, gdy przyszedł z Filistynami, by walczyć przeciwko Saulowi. Nie pomógł on im wówczas, bo wodzowie filistyńscy po naradzie odesłali go, mówiąc: za cenę naszych głów przyłączy się on do pana swego Saula. Gdy szedł do Siklag, przyłączyli się do niego z pokolenia Manassesa Adnach, Jozabat, Jediael, Mikael, Jozabat, Elihu i Sillataj, dowódcy nad tysiącami, którzy byli z pokolenia Manassesa. Oni to wsparli Dawida na czele oddziałów, bo wszyscy byli dzielnymi wojownikami i stali się dowódcami w wojsku. Istotnie, z dnia na dzień przybywali do Dawida, aby mu pomagać, aż obóz stał się wielki jak obóz Boży. Wykaz przyłączających się do Dawida w Hebronie. Oto liczba dowódców uzbrojonych na wojnę, którzy przybyli do Dawida do Hebronu, by zgodnie z nakazem pańskim przenieść na niego władzę królewską Saula. Synów Judy, noszących tarcze i włócznie, 6800 uzbrojonych na wojnę. Synów Symeona, dzielnych wojowników, uzbrojonych na wojnę, 7100. Synów Lewiego 4600. Także Jojada, przywódca potomków Aarona, a z nim 3700. I Sadok, młody dzielny wojownik wraz ze swym rodem, 22 dowódców. Synów Beniamina, braci Saula, 3000, większość z nich pozostawała aż do tego czasu w służbie domu Saula. Synów Efraima, 20 800 dzielnych wojowników, mężów sławnych w swych rodach. Z pokolenia połowy Manassesa 18 000, którzy imiennie zostali wyznaczeni, aby pójść i ustanowić Dawida królem. Z synów Issachara, odznaczających się głębokim zrozumieniem czasów i znajomością tego, co ma czynić Izrael, 200 dowódców, a oprócz wszystkich ich braci pod ich dowództwem. Z pokolenia Zabulona, zdolnych do wojska, wyćwiczonych do walki wszelką bronią wojenną, 50 000 gotowych stanąć do szeregu z niepodzielnym sercem. Z pokolenia Neftalego 1000 dowódców, a z nimi 37 000 uzbrojonych w tarcze i włócznie. Z Danitów wyćwiczonych do walki 28 600. Z pokolenia Asera, zdolnych do wojska, wyćwiczonych do walki 40 000. Z drugiej strony Jordanu, z Rubenitów, Gadytów i z połowy pokolenia Manassesa w pełnym uzbrojeniu wojennym 120 000. Wszyscy ci wojownicy, stający do szeregu z niepodzielnym sercem, przybyli do Hebronu, aby Dawida ustanowić królem nad całym Izraelem. Lecz również i wszyscy pozostali Izraelici byli jednomyślni w tym, że Dawida należy ustanowić królem. I pozostali tam z Dawidem przez 3 dni, jedząc i pijąc, ponieważ bracia ich przygotowali im żywność. A także ich sąsiedzi aż spod posiadłości Issachara, Zabulona i Neftalego przywozili im żywność na osłach, wielbłądach, mułach i wołach, wielką ilość mąki, fig, rodzynek, wina, oliwy, bydła i owiec, ponieważ zapanowała radość w Izraelu.
Księga Ezechiela, rozdział 44. Użyteczność przedsionka wschodniego. Potem zaprowadził mnie do zewnętrznej bramy przybytku, która skierowana jest na wschód. Była jednakże zamknięta. I rzekł do mnie Pan: ta brama ma być zamknięta, nie powinno się jej otwierać i nikt nie powinien przez nią wchodzić, albowiem Pan, Bóg Izraela, wszedł przez nią, dlatego winna ona być zamknięta. Jedynie władca może w niej zasiadać do uczty przed obliczem Pana. Wchodzić jednak winien przez przedsionek przy bramie i tą samą drogą znowu wychodzić. Reguły przyjęcia do świątyni. Następnie poprowadził mnie przez bramę północną ku przedniej stronie świątyni i spojrzałem, oto chwała Pańska napełniła świątynię Pańską i padłem na twarz. Wtedy rzekł Pan do mnie: Synu człowieczy, uważaj dobrze, patrz i słuchaj uważnie wszystkiego, co ci chcę powiedzieć o wszystkich ustawach i przepisach dotyczących świątyni Pańskiej. I uważaj na wszystkie wejścia i wyjścia przybytku. Mów do domu opornego, domu Izraela. Tak mówi Pan Bóg. Teraz już dość wszystkich waszych okropności domu Izraela. Wpuściliście bowiem obcych, nieobrzezanych na sercu i ciele, żeby byli w moim przybytku po to, by go zbezcześcić. Kiedy składaliście mi w ofierze chleb, tłuszcz i krew, tak przez swoje obrzydliwości złamaliście przymierze moje z wami. Nie przestrzegaliście posługiwania w moim przybytku i zamiast tego ich wyznaczyliście, aby się zajmowali posługiwaniem w moim przybytku. Dlatego tak mówi Pan Bóg. Żaden cudzoziemiec, nieobrzezany na sercu i na ciele, nie może wstępować do mego przybytku. Żaden z obcych, którzy żyją wśród Izraelitów. Lewitów. Ale Lewici, którzy się ode mnie odłączyli, kiedy Izrael wyrzekł się mnie i pobiegł za bożkami swoimi, odpokutują za swoją winę. Oni będą służyli w moim przybytku jako stróże przy bramach świątyni, jako słudzy świątyni. Oni będą zabijać żertwy na całopalenia i ofiary dla ludu i będą do jego rozporządzenia jako słudzy, dlatego że służyli im przed bożkami i stali się dla domu Izraela pobudką do przewiny. Dlatego podniosłem rękę przeciwko nim, wyrocznia Pana Boga. Winni oni odpokutować za swoją winę. Nie będą się przybliżać do mnie po to, by mi służyć, jako kapłani. Nie będą dotykać rzeczy świętych i rzeczy najświętszych. Będą cierpieć swoją hańbę i pokutować za obrzydliwości, których się dopuścili. W ten sposób przeznaczam ich do pełnienia służby przy świątyni, do wszystkich jej prac i do wszystkiego, co tylko będzie do wykonania. Kapłanów. Natomiast kapłani lewiccy, potomkowie Sadoka, którzy pełnili służbę około mego przybytku, kiedy Izraelici odeszli ode mnie, ci mają przybliżać się do mnie, by mi służyć. I mają stać przede mną, by ofiarować mi tłuszcz i krew. Wyrocznia Pana Boga. Mają oni wstępować do mego przybytku i mają zbliżać się do stołu mego, by mi służyć. Mają pełnić służbę przy mnie. Jeżeli wchodzić będą do bram dziedzińca wewnętrznego, mają przywdziać lniane szaty. Nie mają wkładać ubioru wełnianego, gdy pełnią służbę przy bramach wewnętrznych dziedzińca i w miejscu świętym. Lniane zwoje mają nosić na głowie i lniane spodnie wokół lędźwi. Nie powinni się opasywać niczym, co mogłoby wywołać pot. A jeśli wychodzić będą na zewnętrzny dziedziniec do ludu, to mają zdjąć szaty, w których pełnili służbę i pozostawić je w celach przybytku i przywdziać inne szaty, by nie uświęcać ludu przez swe szaty. Głowy nie mają strzyc do skóry, ale też nie mają zapuszczać długich włosów, lecz mają strzyc swe głowy zwyczajnie. Żaden kapłan nie ma pić wina, jeśli się udaje na wewnętrzny dziedziniec. Nie będą brać sobie za żonę wdowy lub porzuconej, lecz tylko dziewicę z potomstwa domu Izraela. Jednak mogą poślubić wdowę, która jest wdową po kapłanie. I mają pouczać lud mój o różnicy pomiędzy tym, co święte, a tym, co nieświęte, a także o różnicy pomiędzy tym, co nieczyste, a tym, co czyste.
W wypadkach spornych mają oni zasiadać w sądzie i rozstrzygać według moich ustaw. Mają oni przestrzegać mych praw i moich nakazów we wszystkie moje święta i zachowywać moje szabaty. Nie będą się zbliżać do zwłok ludzkich, aby się nie narazić na nieczystość. Tylko przy ojcu i matce, przy bracie i siostrze niezamężnej wolno im się narazić na nieczystość. A po jego oczyszczeniu ma się liczyć mu jeszcze 7 dni. W dniu zaś, w którym znowu wstępuje do przybytku, na dziedziniec wewnętrzny, aby pełnić służbę w przybytku, złoży on ofiarę przebłagalną, wyrocznia Pana Boga. Nie będą mieli dziedzictwa, to ja jestem ich dziedzictwem i nie ma się im dawać niczego na własność w Izraelu. To ja jestem ich własnością. Będą spożywali ofiary pokarmowe, ofiary przebłagalne i ofiary zadośćuczynienia i wszystko, co w Izraelu obłożone jest klątwą, ma do nich należeć. To, co najlepsze ze wszystkich pierwocin i każdy dar spośród waszych święconych darów ma należeć do kapłanów. I to, co najlepsze z waszych ciast, macie dawać kapłanom, aby błogosławieństwo spoczywało na waszym domu. Kapłani nie powinni spożywać padliny ani tego, co jest rozszarpane, czy to z ptaków, czy też z bydła. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 23. Mowa Jezusa przeciw uczonym w piśmie i faryzeuszom. Ostrzeżenie przed uczonymi w piśmie. Wówczas przemówił Jezus do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą.
Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Biada obłudnikom. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do niego idą. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo przemierzacie morze i ziemię, żeby pozyskać jednego współwyznawcę, a gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej winnym piekła niż wy sami. Biada wam, przewodnicy ślepi, którzy mówicie, kto by przysiągł na przybytek, nic to nie znaczy. Lecz kto by przysiągł na złoto przybytku, ten jest związany przysięgą. Głupi i ślepi. Cóż bowiem jest ważniejsze, złoto czy przybytek, który uświęca złoto? Dalej, kto by przysiągł na ołtarz, nic to nie znaczy. Lecz kto by przysiągł na ofiarę, która jest na nim, ten jest związany przysięgą. Ślepcy! Cóż bowiem jest ważniejsze, ofiara czy ołtarz, który uświęca ofiarę? Kto więc przysięga na ołtarz, przysięga na niego i na wszystko, co na nim leży. A kto przysięga na przybytek, przysięga na niego i na tego, który w nim mieszka. A kto przysięga na niebo, przysięga na tron Boży i na tego, który na nim zasiada. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz zaniedbaliście to, co ważniejsze jest w prawie, sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę.
To zaś należało czynić, a tamtego nie zaniedbywać. Ślepi przewodnicy, którzy przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych oraz mówicie: gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Węże, plemię żmijowe, jak wy możecie ujść potępienia w piekle? Dlatego oto ja posyłam do was proroków, mędrców i uczonych. Jednych z nich zabijecie i ukrzyżujecie, innych będziecie biczować w waszych synagogach i przepędzać z miasta do miasta. Tak spadnie na was cała krew niewinna, przelana na ziemi, począwszy od krwi Abla sprawiedliwego, aż do krwi Zachariasza, syna Bachariasza, którego zamordowaliście między przybytkiem a ołtarzem. Zaprawdę powiadam wam, przejdzie to wszystko na to pokolenie. Jezus odwraca się od miasta. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta gromadzi pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto wasz dom zostanie wam pusty. Albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie: błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.